Zgłoszenie o wypadku w miejscowości Psary Małe na drodze krajowej dziewięćdziesiąt dwa wpłynęło o godzinie osiemnastej czterdzieści osiem z Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Poznaniu. Na miejsce zadysponowane zostały dwa zastępy z J R G Września. Strażacy po dojeździe na miejsce zastali dwa pojazdy po zderzeniu. Wszystkie osoby podróżujące samochodami znajdowały się na zewnątrz pojazdów. Działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy dwóm osobom z pojazdu osobowego Jaguar. Założono im kołnierze ortopedyczne oraz także udzielono wsparcia psychicznego. Jednocześnie w obydwu pojazdach odłączono instalację elektryczną od akumulatorów. Następnie osoby poszkodowane zostały przekazane karetką pogotowia ratunkowego. Na czas prowadzonych działań nitka w stronę Poznania była zamknięta.